Cześć, nazywam się Jan Paweł Tomaszewski i chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić, ale zanim, to chciałbym zapytać, czy masz jakieś plany między 7 a 9 lipca? Wiesz, każdy w życiu czasem dochodzi do jakiejś ściany, do jakiegoś muru. Nierzadko jest tak, że to nie jest jedyny mur, bo nieraz co jakiś czas trafiamy na jakąś przeszkodę i mur. Ale co jest kluczowe wtedy? Zobacz. Wystarczy zmienić perspektywę. Zrobić jakiś ruch, dokonać jakiejś akcji i perspektywa zmienia się diametralnie. Zobacz, widoki się zmieniają, a najczęściej zmienia się to w kontekście relacji z drugim człowiekiem. Poprzez drugiego człowieka jesteś w stanie być w miejscach, w których nigdy nie byłeś, robić rzeczy, których nigdy nie robiłeś, ale oczywiście do tego wszystkiego potrzebujesz odwagi. I właśnie z tego miejsca chciałbym Cię dzisiaj bardzo serdecznie zaprosić. 7-9 lipca 2023 roku. W te wakacje Life Balance Congress, największe tego typu wydarzenie w Europie, poruszające wszelkie kwestie związane z rozwojem osobistym, ale też artystyczne wydarzenie, gdzie będziesz mógł spotkać artystów, których być może śledzisz, oglądasz albo słuchasz. Zapraszam Cię serdecznie, zrób to dla siebie, zmień swoją perspektywę i wyrusz w życie z nową energią, z nową perspektywą, z nowymi możliwościami i z nowymi znajomościami.
Przyznaję, że jestem zachwycona tego Zabieram ze sobą w swoim sercu do domu. Jest to dla mnie po prostu czysta przyjemność.
Fajna atmosfera, super ludzie, niesamowita energia.
Tego doświadczenia.
To całe trzydniowe wydarzenie będzie mogło dotknąć Ciebie w każdym obszarze Twojego życia. Będę też tam i ja, będę miał zaszczyt zabrać głos, będę miał swoją prelekcję pod tytułem CzasOdwagi, więc będę mówił o odwadze. Więc jeżeli czujesz, że coś Cię gniecie, albo jeżeli czujesz, że chcesz więcej od życia, to rezerwuj sobie miejsce już teraz na Life Balance Congress. Zapraszam.
Tutaj się tworzy po prostu gigantyczna ilość miłości. Nie da się opisać słowami tego doświadczenia.